Kowary też obchodzą święto dziesięciolecia.
Tak, my świętujemy wspólnie razem z naszymi przyjaciółmi z Czech, z Werchlabi, jest to nasze miasto partnerskie, jedno z miast czeskich partnerskich, i z kopalnią Jan Szwerma z Zaclerza, z którą bardzo ściśle współpracujemy. Świętowaliśmy w zeszłym roku z Werchlabi 500-lecie nadania praw miejskich, oni mieli święto 480-lecie nadania praw miejskich, a w tej chwili świętujemy dziesięciolecie wejście do Unii. I proszę mi wierzyć, zrobiliśmy mnóstwo wspólnych ciekawych projektów. Zresztą to spotkanie też już jest inauguracją kolejnego unijnego projektu.
Kowary zyskały na wejściu do Unii?
A proszę skierować kamerę w tamtą stronę. To jest jeden z owoców, tak?
No jest,
Ale to nie tylko zmiana otoczenia, ale również zmiana mentalności. Ta współpraca, która się rozwija między mieszkańcami Polski, mieszkańcami Czech czy mieszkańcami Niemiec, mamy również miasta partnerskie Niemiec, zeszła już nie na poziom burmistrz, starosta, tylko to zeszło na poziom szkoła podstawowa ze szkołą podstawową, Dom Kultury z Domem Kultury. Taką właśnie modelową współpracę mamy z miastem Werchlabi.
czyli kolejne 10 lat, oby takich samych.
Oby takich samych. Mam nadzieję, że nowe władze Kowar zadbają o to, bo no, ta rada już niestety nie zadbała o przyszłość naszego miasta. Zajęła się sobą przez 4 lata, ale mam nadzieję, że takie pomysły jak rewitalizacja dworca kolejowego, na którą próbuję już od 2 lat wykonać. Niestety ciągle rada mi zabiera pieniądze, ale mam nadzieję, że i do tego nowa rada dorośnie, żeby ten dworzec zrewitalizować, bo istnieje też możliwość, czytałem ostatnio, Urząd Marszałkowski się zastanawia nad uruchomieniem kolei do Karpacza, Mysłakowic i ewentualnie do Kowar.
Na koniec, czego by pan życzył mieszkańcom Kowar?
Życzyłbym, aby więcej z siebie dali dla tego miasta. Bo nie tylko żądać, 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 ale tylko dać od siebie. To nie jest sztuką żądać od kogoś, żeby cokolwiek ktoś zrobił, ale zróbmy to we swoim zakresie, przy swojej wspólnocie mieszkaniowej, przy swoim domu, przy swojej ulicy, tak? I to wtedy będzie procentowało. Wystawmy te kwiatki na okno, tak? Wywieźmy flagę na 1 maja. No proszę zwrócić uwagę, no tutaj budynek, nie widzę flagi, tutaj budynek, co prawda w remoncie, też nie widzę flagi. Szliśmy dzisiaj od Domu Kultury do urzędu w pochodzie z dziećmi, z młodzieżą i mało flag wisiało. To też zależy od podejścia mieszkańców do tego przedsięwzięcia.
Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? W Świmi. W jakim kraju? Polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Moją ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Szczerze. A w co wierzysz? Polskie wierzę. Co ty dla niej? Wiecie. Wiecie. Co z jej winien? Oddać życie. Cześć, Magda.
Kowary obchodzą dziesięciolecie Unii.
Stowarzyszenie Miłośników Kowar zorganizowało imprezę, jak co roku, to jest majówka. No i oczywiście, jak widać, zaangażowano w to szkoły, zaangażowano stowarzyszenia. Szkoły przygotowały prezentację stoiska z poszczególnymi państwami unijnymi, no i oczywiście piękna zabawa.
Pani jest nauczycielką. Jak pani to ocenia, te 10 lat w Unii?
W naszej szkole na przykład mogę to powiedzieć tylko i wyłącznie pod adresem własnej szkoły i z mojego własnego podwórka. W naszej szkole było kilka projektów, które zrealizowaliśmy. Dzięki temu nasze dzieci miały dodatkowe zajęcia, także ja to oceniam bardzo pozytywnie.